Na zakończenie, jako przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej, jako sędzia, chciałbym się podzielić refleksją, że mam dość wojny polsko-polskiej i warto w tym miejscu przypomnieć jakże prorocze słowa z kwietnia 1939 roku, że są w ojczyźnie rachunki krzywd, obca dłoń ich też nie przekreśli. Nadto mam dość wojny sędziowsko-sędziowskiej. Sądy miały być wolne, a są powolne. Miliony obywateli polskich i tysiące przedsiębiorców zbyt długo czeka na sprawiedliwe rozstrzygnięcia. Mam nadzieję, że panu prezydentowi we współdziałaniu z najwyższymi organami władzy publicznej uda się rozwiązać te kwestie. Niech opatrzność czuwa nad panem prezydentem, nad naszym narodem, nad naszą ojczyzną. Niech żyje Rzeczypospolita Polska.
Jesteśmy w trakcie procesu, wierzę w to głęboko, bardzo poważnych zmian w polskim wymiarze sprawiedliwości. Nikomu z Państwa nie trzeba tłumaczyć, co to znaczy. Neosędziowie, bla, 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 różne obraźliwe określenia, poniewieranie, pomiatanie ludźmi, co my się tutaj będziemy oszukiwać. Tak jest, spychanie na margines, prześladowanie i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, powiem krótko. Czasy sitwy muszą się skończyć. I zostaną skończone, ja głęboko w to wierzę. Idźcie Państwo spokojnie wykonywać swój zawód sędziowski, róbcie to zawsze z podniesioną głową. Jesteście niezawisłymi sędziami. Zapamiętajcie sobie to Państwo. Nikt nie ma prawa oddziaływać na to, co zdecydujecie w konkretnej sprawie. Nikt nie ma prawa. I nie ma, panie kolego, pani koleżanko, pan wie, pani rozumie, lepiej będzie dla pani kariery, jeżeli... <clears throat> Myślicie Państwo, że ja nie wiem, że tak jest? I że tak bywało bardzo często i że to była reguła jeszcze do niedawna? Wiem, że tak było i wiem, że tak bywało bardzo często. Pan wie, pani wie, pani rozumie. Nie, nie rozumiem. Nie, nie wiem. Nie, dziękuję, przepraszam. Tak, do widzenia. Proszę, dziękuję, nic nie kosztuje. Zawsze można takie słowa wypowiedzieć, grzecznie się ukłonić, wyjść, a następnie zrobić swoje. Zgodnie z tym, co Państwo przed momentem ślubowaliście. Zgodnie ze swoją wiedzą, najlepszą wolą i sumieniem.
I zgodnie z własnym przekonaniem co do konkretnej sprawy i wiedzą, jak ma zostać rozstrzygnięta i jak powinna zostać rozstrzygnięta. Nie dajcie się do niczego zmusić. Jeżeli dacie się zmusić raz, jesteście Państwo skończeni. I we własnej duszy, jako złamani, i wobec tych, którzy zdali radę na Państwa wpłynąć i wymusić coś. Mówię to z całą odpowiedzialnością. Mówię to, proszę Państwa, jako prawnik, ale mówię to też jako polityk. Wiecie dlaczego? Ponieważ politycy właśnie z reguły, chociaż głupio gada się w mediach, do niczego was nie są w stanie zmusić. Wiecie Państwo, kto jest was w stanie zmusić? W stanie są zmusić Państwa bliscy, przyjaciele, przełożeni i lokalne układy, a czasem media. Są w stanie wymusić, stwarzając presję psychiczną na sędziego, na sąd. Nie dajcie się. Nigdy. Nie wolno wam dać się złamać. Musicie zachować twardość do samego końca. Nie dajcie się, nie ulegajcie Państwo żadnym układom. Pamiętajcie Państwo, uczciwy sędzia zawsze będzie miał awans. Zawsze, bo zostanie w końcu obiektywnie oceniony. Jeżeli jest rzetelny, jeżeli działa zgodnie z własnym przekonaniem, własnym sumieniem. Pamiętajcie Państwo jeszcze o jednym. Jesteście Państwo sędziami. Nie wolno Państwu okazać, jakie są Państwa osobiste przekonania. Nie możecie Państwo tego okazywać. Ludzie nie mają prawa wiedzieć, czy jesteście Państwo za aborcją, czy jesteście Państwo przeciw aborcji. Czy jesteście Państwo za partią X, czy za partią Y. Czy jesteście Państwo za określonymi rozwiązaniami ustawowymi, czy jesteście Państwo przeciwko tym rozwiązaniom ustawowym. Czy jesteście Państwo za danym kandydatem na prezydenta, czy przeciwko temu kandydatowi. Czy i jak, a przede wszystkim jak Państwo głosowaliście w wyborach, bo oczywiście zachęcam do brania udziału w wyborach zawsze i korzystania ze swojego demokratycznego prawa. Ale jak Państwo wybieracie i kogo Państwo wybieracie, to jest Państwa sprawa i proszę, żebyście zachowali to dla siebie. Byłoby dobrze, gdyby nawet bliscy nie wiedzieli, jak Państwo głosowaliście. Ja na przykład nie wiem, jak głosowała moja żona, mimo że nie jest sędzią i nigdy jej o to nie pytam. Bo uważam, że to jest jej sprawa. Do tego stopnia. Podobnie moja córka. Ja wiem, jak ja głosuję i to mi wystarczy. Natomiast proszę, żebyście Państwo tego pilnowali. Wiecie Państwo, o co chodzi. Nie może być takiej sytuacji, że Andrzej Duda wchodzi na salę jako zwykły obywatel sądową, bo jest jakaś sprawa o coś, co się działo w polityce, w mediach, o jakieś, nie wiem, ktoś oskarża o zniesławienie czy cokolwiek. Różne sprawy się zdarzają politykom, tak? I nagle patrzę, rany boskie, patrzę, to ten sędzia, ten, którego znam, bo on bez przerwy chodzi, manifestacje, prawda, wrzaski, wypisuje w mediach, wypowiada się. Jego poglądy są powszechnie znane. Proszę Państwa, ten człowiek nie ma prawa być sędzią. On nie ma prawa być sędzią. Nie wolno mu. Po prostu mu nie wolno. Bo on ma być bezstronny.
Bo on ma być bezstronny. A to od razu rzuca cień na niego. I sam ten cień na siebie rzucił. Swoim zachowaniem, swoim działaniem. Uważajcie Państwo na to. Nie demonstrujcie Państwo swoich poglądów. Jesteście sądem. Macie prawo zawsze odpowiedzieć, przepraszam bardzo, to jest moja sprawa, co ja uważam. Szanowni Państwo, wszyscy, tak jak powiedziałem wcześniej, mamy swoje koleżanki, kolegów, mamy swoje przyjaźnie. Proszę, żebyście Państwo w zakresie tych przyjaźni byli ostrożni. Prokuratorzy, adwokaci, radcowie to są uczestnicy postępowania. Oni reprezentują strony. W przypadku prokuratorów reprezentują państwo, a państwo rozstrzygacie sprawy. Proszę, żebyście uważali. Nie jest dobrze, żeby ludzie widzieli zbytnią zażyłość pomiędzy ludźmi wykonującymi różne zawody prawnicze, tak bardzo pozostające tutaj w pewnym bardzo delikatnym układzie. Proszę, żebyście zwracali na to uwagę. Ja wiem, że to jest trudne i strasznie nieżyciowe, ale proszę, żebyście na to uważali. A zwłaszcza proszę, żebyście Państwo uważali na to, gdzie chodzicie i z kim się spotykacie na różnego rodzaju wydarzeniach towarzyskich. Szanowni Państwo, ja widziałem, kiedy pracowałem w Ministerstwie Sprawiedliwości, zdjęcia sędziów bawiących się z gangsterami. Tak. To były lata 2000, pierwsze dziesięciolecie lat 2000, 2006-2007 rok. Widziałem takie zdjęcia, na których byli sędziowie bawiący się na imprezie z gangsterami, siedzący z nimi przy stole i pijący z nimi wódkę, wino i szampana. Ludzie to widzą, proszę Państwa. To jest niedopuszczalne. Nie wolno takich rzeczy robić. Jeżeli wiecie Państwo, że będzie taka sytuacja, albo nie idziecie, albo wychodzicie. Po prostu apeluję o to. To jest naprawdę poważna sprawa. Jeżeli są ludzie, którzy mają karne sprawy, którzy mają problemy gospodarcze, które skutkują prowadzeniem wobec nich spraw karnych, proszę, żebyście Państwo byli ostrożni i z takimi ludźmi starali się nie obcować. Przykro mi, ja wiem, że to jest trudne. Ja wiem, że trzeba uważać, ja wiem, że to jest czasem nieżyciowe, ja wiem, że to czasem powoduje problemy towarzyskie. Ale jesteście Państwo sędziami.
Bardzo dziękuję za obejrzenie materiału do końca. Gorąco zachęcam do obejrzenia jednego z wyświetlanych filmów oraz do zostawienia subskrypcji na kanale. Bardzo pomoże to w zbudowaniu większych zasięgów. Do zobaczenia!